Swego czasu gość skrywający się pod nickiem ja na forum leżajskim zarzucił mi, że chce zostać działkowym celebrytą. Może miał trochę racji, ale tak, to jest moja chujawka, na której się chujam, ile mi się zechce. To jest winko, którego mam dostatek. Moja chujawka, najlepszy mój przyjaciel na działce, się kładę na niej. Trochę to potrwa. Kładę się, kładę, wyciągam nóżki na łańcuszki i tak się chujam. I patrzę, i patrzę, i patrzę. I nie ma siły, która by z mojej działki wyciągnęła na jakieś Wyspy Kanaryjskie, Teneryfę czy gdzie indziej. Tu jest prawdziwe królestwo. Tu żyć, żyć i tu umrzeć. Popatrzcie sobie razem ze mną. Kuźwa, winko działa. Trudno utrzymać równowagę.
A to drzewo, którym kiedyś przeszkadzało i pisali gdzieś tam, żebym je wyciął. Coś takiego pięknego, coś takiego wspaniałego i komuś to przeszkadzało. Ktoś chciał, żebym to wyciął. No i plum, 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 plum. Kusiła.